Aż się chłopakom spodobało. No.
Darmowe dachowanie.
Mówiłem, ręce na kolanach. Będzie sprzątał zaraz. Gdzie ręce? Mówię.
I dalej trzyma.
I dalej trzyma, nie? A potem te wszystkie ślady kto bierze?
Teraz usiądź. Otwórz okno!
Ręce!
Widzisz, kobiety słuchają.
Mają wyjście.
No nie mają, jak zostawi ich tak tego, to nie
Ja bym ich zostawił. Nie ma spokoju.
Zobaczyliśmy, jak naprawdę wygląda symulator dachowania, jak wygląda wypadek po przewróceniu się samochodu, więc mogliśmy spróbować przekonać się, jak to dosłownie wygląda.
To nie jest jednak tak, jak się to na filmach wszystko wydawało, że jest właśnie tak prosto, że jest przewrót, wszyscy wychodzą, wszyscy są szczęśliwi. Nie.
Dyplom dla Zabrowarnej Magdy.
Tu jest.
Madzia. Madzia!
No idź, Madzia, gdzie jesteś? A tam jest Madzia.
O, proszę Madziu, masz dyplom i tutaj taki
Muszę się wrócić.
Proszę.
I jeszcze tu masz upominek.
Troszkę,
Proszę.
Proszę, Adrian Soroka.
Adrian Soroka.
Gdzie Adrianek? Tu do pana.
Do pana.
Gratuluję.
Jest to otwarta zbiórka krwi na Politechnice Koszalińskiej. Jest to druga akcja pod hasłem Podaruj krew, to dar życia. Organizując tą akcję, chcemy zwrócić uwagę studentów na potrzeby krwi, potrzeby drugiego człowieka. Wiadomo, krwi nie można nigdzie kupić, krwi nie można nigdzie nabyć, można ją tylko oddać, podzielić się z drugim człowiekiem. Dzisiaj to my oddajemy krew, dzisiaj my się dzielimy krwią, jutro to być może my będziemy potrzebowali tej krwi. Patrząc na frekwencję, zainteresowanie jest dość duże, prócz tylko i wyłącznie zbiórki krwi prowadzimy też akcje poboczne. Przyjechał do nas też symulator dachowania, który się cieszy też niesłabnącą popularnością. Przed chwilą odbył się konkurs plastyczny dla dzieci z przedszkola numer 3, konkurs pod tytułem Kropla krwi. Wszystkie dzieci zostały nagrodzone nagrodami. Konkurs spodobał się zarówno władzom uczelni, jak i studentom i przedszkolakom.